A oto Lipo. Jest to hybryda, czyli krzyżówka dwóch gatunków. Po nazwie można w miarę wywnioskować, że jest to krzyżówka cytryny z pomelo. Jest to bardzo sympatyczny cytrus, bardzo go polecam. To są owoce, które mi zawiązały teraz w przeciągu dwóch miesięcy. Tu jest drugi, trzeci teraz rośnie. Jest to łatwy cytrusik. Ładnie rośnie, nie wymagający za bardzo. O, będą kolejne, kolejne kwiaty. Nie ma z nim żadnych problemów. Owoce są ładne, duże. Wyglądają, jak są już dojrzałe, jak taka cytryna w kształcie gruszki. Tylko że w środku jest, ma strukturę bardziej, powiedzmy, pomarańczy, pomelo niż cytryny. Jak już będzie dojrzały, to przekroję i Wam pokażę. Ma ładne, duże liście, zielone.